Dzisiaj będzie odwrotna konwencja, bo ja jestem już po wymianie trzech chłodnic, które uszkodził mi pan borsuk i za chwileczkę będę dolewać płynu do chłodnicy. Natomiast <laughs> zanim skomentujecie, że wyrwałam plastik, uszkodziłam samochód, nie dbam o Opla, notabene sprzedam Opla, to chciałabym zauważyć, że każdy kierowca dochodzi do takiego momentu w swoim życiu, kiedy stwierdza, że dane auto po prostu nie potrzebuje dalszych inwestycji finansowych, bo wydaliście na nie już zbyt dużo pieniędzy. I ja też doszłam do takiego momentu. Zatem sprzedam Opla, za chwileczkę doleję płynu, a potem zobaczycie, w jaki sposób wymieniłam chłodnicę. Let's go! Płynu nalewam różowego, aczkolwiek na opakowaniu napisane jest, że jest czerwony. No ciekawe. Tak, tak, wiem, rozlewam się, wiem. Mój samochód ma taki układ, który nie wymaga odpowietrzenia, więc jedną czynność mam z głowy. Ok, jeszcze teraz tak, kwestia wyjaśnienia, dlaczego jest nalany pełny zbiorniczek, a nie do tego poziomu, którego powinno być nalane. Ponieważ teraz tak, za chwileczkę pojadę w trasę, włączę na maksa ogrzewanie, <laughs> mam nadzieję, że nie jest bardzo gorąco dzisiaj. I w momencie, kiedy otworzy się termostat, po prostu ten płyn wpadnie do obiegu, w którym powinien się znaleźć i jego poziom jednocześnie powinien tutaj opaść. Ostatnio parę osób pytało mnie, czy nie nakręciłabym filmu na temat wymiany płynu w chłodnicy. No i okazuje się, że już nie muszę go <laughs> nawet spuszczać, ponieważ pan borsuk narobił mi tyle szkód i tyle strat, że automatycznie cały płyn z chłodnicy uciekł sam, więc wystarczy teraz tylko wymienić trzy chłodnice, dolać płynu i będę mogła moim gratem jeździć dalej. Także zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Dzisiaj trochę pobawię się w Krystynę Czubównę. Mianowicie dorosłe osobniki borsuka osiągają długość ponad 70 cm, i wagę między 12 a 14 kg. Tym samym pan borsuk, który wpadł centralnie tutaj w tę kratkę, nie dość, że ją połamał, zabrał ze sobą moją tablicę rejestracyjną, to jeszcze zniszczył trzy chłodnice. Na pierwszy strzał poszła oczywiście chłodnica od klimatyzacji, potem intercooler, no i chłodnica wody. Cała ta chłodnica jest pogięta, bo się pan borsuk oparł swoim kręgosłupem o nią i w tej chwili ma półkolisty kształt. Oczywiście cały płyn wyciekł na drogę, co od razu było widać. No a pan borsuk pozostawił jeszcze na pamiątkę sierść na zderzaku i oczywiście kilka kolejnych odprysków lakieru. Co ciekawe, tablica się na szczęście znalazła, ponieważ nigdy, ale to nigdy wypadki nie dzieją się wtedy, kiedy jest piękna pogoda. Trzeci dzień rzucało żabami, więc chodziłam i szukałam zarówno pana borsuka, albo jego elementów, jak i tablicy. Nie znalazłam ani jednego, ani drugiego, więc w pewnym momencie zaczęłam sądzić, że to po prostu wszystko był jakiś fatalny sen. Ale na szczęście z pobliskiego <laughs> komisariatu pan poinformował mnie, że moja tablica jest do odbioru u nich. Także dziękuję mieszkańcowi pobliskiej wioski, który tę moją tablicę tam zaniósł. No dobrze, przejdźmy w takim razie już do szczegółów, czyli do wymiany chłodnic. W pierwszej kolejności, żeby wymienić chłodnicę, będę musiała ściągnąć zderzak. Jego mocowania znajdują się przy nadkole i tutaj na dole. Żeby to zrobić w sposób wygodny, najprościej oczywiście będzie skręcić trochę koła, żeby było tam więcej miejsca na dojście. Dobrze, że kobiety nie są od trafiania. Jedna śrubka jest. Tam mamy gwiazdeczkę. A tu gwiazdeczki nie mamy. Gwiazdeczkę poproszę.
Nie?
Jedna strona gotowa. Śrubki zabieram, bo się przydadzą. Z dwóch stron są już wykręcone śrubeczki, to teraz jeszcze dzyndzelki tutaj. Jeden zaczep. Ten jest jakiś inny. W normalnych okolicznościach powinnam jeszcze zaczaski z dołu odkręcić. Natomiast w tej chwili już ich tam nie ma, ponieważ pan borsuk zabrał je ze sobą, więc pozostaje ściągnięcie zderzaka.
Zderzak i tak jest porysowany, więc niewiele mu będzie, natomiast musimy odczepić jeszcze spryskiwacze i halogeny. No, w zasadzie może sobie dobrze wisieć. Albo i nie. Tu mamy jeszcze wtyczka. O, wtyczkę mamy. Jeszcze coś. Dobra, i tu jeszcze musimy odkręcić, no tak, spryskiwacz. Okej, jako że jeszcze płyn ze spryskiwacza zaczął wyciekać, więc zatkałam to dzyndzlem. Pozostaje nam do ściągnięcia ten przedni pas, który jest zamocowany tu od spodu. Żeby jeszcze chciało się kręcić, to by było fajnie. Tutaj jeszcze ten pas przedni trzymają dwie śruby w tym miejscu i dwie śruby w tym miejscu. Ja potrzebuję specjalnego wspomagacza, żeby to zrobić. Ok. I druga strona. Jest. No i co? I to wcale nie jest takie łatwe. O. Sieci fitness pozamykane. Za to siłownia w garażu zostaje. Tadam. Uszkodzenia chłodnicy widać. Ok, tu mamy mocowanie, tu mamy mocowanie i tutaj. Stąd może jeszcze nam wylecieć trochę czynnika, ale w to akurat wątpię. No to najpierw gwiazdeczkę.
Jeszcze troszkę. Voila. Okej. Czemu ta została? Jest dłuższa śrubka. Aha, tu jest zabezpieczona. Czyli co, trochę do góry? Boże, to jest chyba jeszcze oryginalna chłodnica.
Raz. Dobra, żeby dostać się do tej chłodnicy intercoolera i ją wyrzucić, to musimy najpierw odkręcić tutaj te obejmy i ściągnąć wąż z dwóch stron, a później odkręcić śruby tutaj od spodu zabezpieczające. Let's go! Czy tyle wystarczy? O! Jedna strona gotowa. Haha, made in Poland. Ciach. I jeszcze od spodu. W tym całym bałaganie jedno wiem na pewno, tam czeka na mnie gwiazdka do odkręcenia. Okej. Jest.
Ok, ja już wiem, co trzyma moją chłodnicę. Tu jeszcze jest wąż, który analogicznie odkręcamy, jak ten na dole. I jeszcze mamy tu śrubeczki. Tu są jeszcze obejmy. Się pobawimy trochę w chirurga. I tu z tej strony analogicznie. Tutaj zejdą dwie. Albo weszłyby. Gdyby nie były tu jeszcze przyczepione. Tu jeszcze jest wężyk. I ma takie zatrzaski dla dentystów. Dobra, pozostaje jeszcze kabel do ściągnięcia. I do tego mi się przyda śrubokręt. I mamy drugą. Nawet dwie. Jako że oczywiście wtyczka mi się połamała, a naprawa ma być niskobudżetowa, to użyję mojego ulubionego narzędzia, czyli magicznego, gorącego kleju. I zaraz ten plastik tam przymocuję. Chodź tu, cycko. Tu się ten pierdolniczek już trzyma z tej strony, ale tu jeszcze potrzebuję trochę gorącego kleju.
Na trochę wystarczy. Tak, tak, ja wiem, zaraz mnie objedziecie tam w tych komentarzach, że więcej zepsuła niż naprawiła, ale zwróćcie proszę uwagę na to, w jakim stanie jest ten samochód i w jakim stanie były te chłodnice, które wyciągałam. No niestety niektórych rzeczy nie da się nie uszkodzić. Okej. Gorący klej zrobił swoją robotę i wtyczka już jest naprawiona. Ja natomiast zabieram się za montowanie chłodnic. Stary, nowy zestaw już jest rozpakowany i czeka. No i teraz trzeba oczywiście wszystkie czynności powtórzyć w odwrotnej kolejności. Chciałabym także zauważyć, że przy kręceniu tego filmu nie zginął żaden mechanik, żaden zwierzak, poleciało parę panienek lekkich obyczajów i zostałam tylko raz porażona prądem wysokiego napięcia, także jest nieźle. Jeżeli masz taką ochotę, możesz zostawić lajka albo skomentować ten filmik. Obyczajów powinno być. Jeszcze raz.